W ciągu ostatnich dwóch dni na Xcitingu zrobiłem dwieście kilometrów. Właściwie prawie dwieście, bo y, hamulce zaczęły odmawiać posłuszeństwa. Co się dzieje? Jeśli spojrzycie na tylny zacisk hamulcowy, zobaczycie, że jest cały usmarowany w piachu. To powoduje, że tylne koło ma coraz większe opory toczenia. Zobaczcie. A ja Wam teraz pokażę, w jaki sposób oczyścić tłoczki, oczyścić klocki i doprowadzić hamulce do stanu pierwotnego. Potrzebne nam do tego będą klucz, właściwie jeden klucz o rozmiarze dwanaście, szczoteczka do zębów, klucz ampulowy oraz rozcieńczalnik. Dodatkowo zawsze można zastosować specjalną pastę do tłoczków. Kiedy tłoczki są niecofnięte i przylegają cały czas do tarczy, ściągnięcie zacisku będzie trochę uciążliwe, ale da się to zrobić. Tak zwana metoda udarowa. Teraz odkręcamy tego pina, którego wcześniej poluzowaliśmy. Teraz musimy zapamiętać, jak są ułożone blaszki, które nam blokują klocki hamulcowe. Wyciągamy pina i tłoczki tak naprawdę, no klocki tak naprawdę możemy wyjąć teraz bez problemu. Jeśli teraz spojrzycie na tłoczki hamulcowe, które tutaj wystają, zobaczycie, że one są po prostu całe brudne. Nie mają możliwości cofnięcia się do wewnątrz zacisku. Dlatego to, co musimy zrobić, to te powierzchnie, które są, wystają na zewnątrz oraz tłoczki w środku, które są w zacisku, musimy je dokładnie oczyścić. Użyjemy do tego rozcieńczalnika acetonu, który tak naprawdę pół litra kosztuje raptem sześć złotych, a wystarcza nam na naprawdę na długo. Mamy specjalną pastę silikonową, która nam zabezpieczy tłoczki przed y, zapiekaniem się.
Kolejną rzeczą, którą wyczyścimy, są te prowadnice, które znajdują się w jarzmie hamulca. Zakładając klocki hamulcowe, pamiętać musimy, żeby pin, który tutaj na klockach oryginalnych wystaje, wszedł nam w wycięcie na jednym z tłoczków. Widać różnicę w obrocie koła? Widać. Koło zachowuje się ok, bez zgrzytów, swobodnie się obraca, zdecydowanie lepiej jest niż poprzednio. Tego typu czynności można dokonać praktycznie na, na podwórku. Ja jestem na ulicy, mam ze sobą trzy klucze, butelkę acetonu, trochę pasty silikonowej i jest ok.